Tematem naszego spotkania będzie historia idei spółdzielczych i ich teraźniejszość. Wielu osobom spółdzielczość kojarzy się z minionym ustrojem, z P R L-em, co jest oczywistą nieprawdą. Spółdzielczość powstała w dziewiętnastym wieku, przeszło pięćdziesiąt lat temu i czerpała z bardzo różnych źródeł. Były to idee zarówno socjalistyczne, czy raczej utopijno-socjalistyczne, ale również nawiązujące do liberalizmu, co, w co niektórym trudno jest uwierzyć, czy nawiązujące do myśli solidaryzmu chrześcijańskiego. Spółdzielczość powinna się rozwijać, powinna mieć stworzone warunki równoprawne z innymi sektorami gospodarki. Dlaczego to jest takie ważne? Spółdzielnie, w spółdzielniach członkowie są zarazem współwłaścicielami, współużytkownikami i współzarządzającymi swoimi spółdzielniami. Zysk czy nadwyżka wypracowana w spółdzielniach nie jest wyprowadzona na zewnątrz i nie ląduje ostatecznie w prywatnej kieszeni, ale wraca z powrotem do członków i do ich środowiska.